Cześć siemanko, z tej strony karisek22. Witam was dzisiaj w nowym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj będziemy grali Rosą, którą kupiłem niestety, bo nam się jej nie udało wydropić. Będziemy grali wielką grę. To jest taki tryb, że 6 małych, zwykłych brawlerów musi w 2 minuty zabić wielkiego bossa. I tam są różnie porozdzielane drużyny. Można też mnożyć sobie za tikety. Wtedy się dostaje więcej tych kluczy do tych żetonów do skrzynek. Więc jeszcze dobiłem ostatnio 5000 pucharków. Nie wrzucę tego odcinka, bo z Megaboxa nic nie dropnęło. No. Jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A jeżeli subskrypcja jest czerwona, to kliknijcie ją, żeby była szara i kliknijcie dzwonka. Dobra, lecimy. Znowu chyba będą problemy z dołączeniem. Nie wiem. Halo. O, jest. O, El Primo jest dużym botem. Nie, w sumie nie botem, tylko dużym brawlerem. Gdzieś tutaj będzie. Tutaj pewnie jest. Mhm, tak, tutaj. Aha. Już mam w sumie ulta. To wlatuję z ultem. Teraz w sumie on jest troszkę, Rosa ma za OP tego ulta w sumie. Ja tak uważam. Ale nie wiem, dla innych może zdanie być inne. Ale jeśli ten ult za szybko ładuje. Ja tak uważam. To dwa strzały już ult naładowany. Lecę z ultem. Można w sumie przez cały czas w tego wielkiego brawlera nawalać z ultem. On nic nie zrobi wtedy. No, prawie. Okej, dobra. On nie blokuje się przez cały czas przez to. Nie no, wygrano, no to raczej się uleczę. Dobra, nie, już nie ma szans.
Ja w ogóle ani razu chyba, nie no, dwa razy dedłem może. Na boss fighcie to jest na dużym, no na wielkiej grze to jest mało. O, minuta 36, ale szybko. Dostaliśmy 88 aż żetonów. Możemy otworzyć skrzyneczkę. 20 coinów, do Rico 4, do Bo 6. Akurat. Spróbujemy jeszcze raz rosą. Może dopóki nie będziemy dużym brawlerem, to nie to wtedy jak będę dużym brawlerem, to nie wiem w sumie. To się bardzo ucieszę. Ale w ogóle teraz ludzi nie może znaleźć. Nagle 6 wyszło. To znaczy 4. 4, 6 jest. Dobra, ja chcę być. Nie. O, Franka będzie łatwo bardzo. Bo oglądałem taki śmieszny filmik, że Franka zabili w 30 sekund. I to rosło jeszcze będzie łatwiej. W ogóle mnie trafić nie może. Co on w ogóle nie mógł mnie trafić? Nie chciałem zużywać ulta, żeby wjechać z pełnym HP. Z ultem. Tam jest Jesik. Oho. Fart. O nie, przyblokował mnie. Dobra, ale powinniśmy to wygrać, bo na Franka to się łatwo wygrywa. Nie wiem w ogóle, kto bierze Franka na ten tryb. Aha. Dobra, dałem sobie armorka. Ale mi zadać nie może. No. Ale nie, raczej wygrana będzie. Bo już ma 21%, a jest minuta 20. Próbuję podejść. To Rosa w ogóle się nawala z nim. On przegrał. O, jakie smutne. Jest dobrze. Zabił ten bo obok mnie. W minutę i 40 i 34 sekundy pokonany.
92 punkty do skrzynki. Możemy kolejną otworzyć. 22 monety, do Mortisa 6, do Rosy 8 i 1 ticket. Nie wiem, czy nie mogę. Aha, nie mogę grać. <clears throat> Nie wiem, ja chcę być dużym tym brawlerem. Proszę. Bo grałem naprzeciwko Rosy i Rosa dotrzymała 3 minuty. To jest takie trochę śmieszne. No ale no nie wiem, fajnie by było, gdybym był tym dużym bossem. Nie wiem, co tak długo wyszukuję graczy. O, Frank znowu. Dobra. No. O, dobra, tutaj jest. Ma mniejszy power niż tamten. Już ma w sumie 88%. Ja mam prawie ulta. Dobra. Mam ulta i z ultem wlatuję. Włączyłem sobie armorka. Nie zużyłem armorka nieprzypadkowo. Chociaż naładowałem kolejną. Szybko idzie ten Frank. Tej Rosy ult jest taki OP. Jej tak samo Star Power jest bardzo OP. Dobra, wlatuję. Tak. Uuu, jest dobrze. No. W minutę 19 aż ja cię. 50. Teraz dałem razy 2. I teraz już nie będę dawał razy ileś tam, tylko razy 1, bo żeby mi nie brakło tych ticketów, bo chcę być tym dużym, dużym bossem, tym dużym brawlerem. Coś ciężko wyszukuję graczy. Proszę. Jest, jestem dużym. Jest. Ich tak zbejtuję, że niby tutaj gdzieś poszedłem i tutaj. A będę gdzieś tu. Dobra, mam już prawie ulta. Dobra.
Dobra, włączę ulta. Ten ult się zładuje szybko. Co tam? Dobra, na razie idzie dobrze. Trzeba ich tutaj porozwalać. Nie, ta rosa, nie. Ten Dynamike przez cały czas tutaj nawala mnie. <clears throat> Dobra. Jest minuta, jest dobrze jak na razie. Ło. Nie, zrobiłem źle strasznie. Uciekam.
Buenas noches.
Mi nikt nie niszczy ścian i to jest trochę słabe. Ten Dynamike niby tylko, ale on w ogóle nie nawala mnie. I może pobiję swój rekord. Wspominam o tym ulcie przez cały czas.
Oh, no, you didn't.
Dynamike przyszedł i stoi przez cały czas.
I'm done.
To jeszcze spróbuję jakoś przetrwać. O! Jest. O. 2:48. 2 minuty i 48. Dużo. Jak na ten event. Plus 25. I zobaczę, czy to był mój rekord. Tutaj się wchodzi i tutaj. Ładuje się. Nie, to nie był mój rekord. No ale było blisko do rekordu bardzo. Sorki, sorki. Czekajcie, sobie włączę. I jeszcze możemy zagrać jedną rundę solo.
Dobra. Aha, sorki za lagi. O, to było. Dzięki. Dalej chyba są same Rosy na serwerze. Aha. No ten soczek jest za dobry. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jeszcze spróbuję raz zagrać i to będzie już ostatnia runda. Śmieszne by było, jakbym teraz znowu był wielkim brawlerem. Długo strasznie dołącza tych graczy. Dobra, o. Myślałem, że znowu jestem, ale jest Rosa, no to na stówę przegrana będzie, bo jak ja przetrwałem, a w ogóle tam jakoś się tam nie starałem. Tam jest. Próbuję ją jakoś dotknąć, ale ciężko. Podejść ogólnie nawet. Tak my jej teraz w ogóle nie zadajemy damage'a, jak ma tą tarczę. Tam ona jest. Próbuję podjechać. Dobra, Rosa na Rosa. Kolejny ult. Tak można przez cały czas na ulcie latać. Postoi się uzbiera. O nie, zabiła mnie. Chociaż może to wygramy, bo ona się tak strasznie przed spawnem rusza. Dzięki, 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 dzięki. O, nie, za późno sobie dałem to ulta. O nie. W sumie nie jest najgorzej jak ten. Jak na Rosę.
Dobra, jest dobrze. Chociaż no nie wiem, czy jest tak dobrze. O nie, lagi. Nie. Nie. Dobra. Mam ulta. Sobie naładuję HP. Chodzę na ulcie. No i niszczymy dalej. Ciężko dosięgnąć. Nie najgorzej. Pam się w ogóle kręci. O, ech. Ale nas wybejtowała. Użyłem. 15, 4, 13, 12. O, chyba będzie miała dłuższy czas niż ja. No. Dłuższy czas będzie miała. Ale chyba na nie na za długo. Ło! Nie wiem, co się w ogóle działo. O! Przycięło ją. Dobra, jest. Ale ma 3 minuty i właśnie Rosa jest lepsza niż Jessie, co kiedyś była taka OP na ten tryb. Ale 28 i na koniec możemy otworzyć skrzynkę. A w niej 12 monet, do Broka 7 punktów i 7 do Colta. Więc tak, podsumowanie odcinka. Granie Rosą na wielkiej grze i bycie jeden raz wielkim brawlerem. I otwieranie skrzynek. Ja już się z wami żegnam. Cześć!